Hejka, z tej strony Kitka. I dawno nie nagrywałam, znaczy dla was, no dawno nie nagrywałam tego i trochę mi się zmieniło domek. Subskrybujcie kanał, kto nowy, zostawiajcie łapeczki w górę, a wychodzimy. Mam nowy pokój odmieniony tutaj. Są trzciny. Mam kolejną owieczkę. Patrzcie. No już się uspokoiła, <laughs> się wstydzi. <laughs> I powiększyłam sobie. Tutaj, a tak to się nic nie zmieniło. I mam czapeczkę. <laughs> Dobra, ja sobie spać. Owca mnie pilnuje. <laughs> O nie! Owca, czego na mnie skakałaś? Czego żeś na mnie skakać? Co trzcina, która mi w ogóle nie rośnie. Zdobyłam ją w walce z creeperem. I wiecie co? Ja ostatnio zakryłam tę jaskinię. I przez to mam tutaj totalnie dolinę creeperów. Tam. Popatrzcie, ja sobie wchodzę, nie? Tam creeper, tam creeper i tam był creeper. No patrzcie, tam jest czwarty. Cztery creepery, czajcie, cztery. Moja farma. Mam marchewki. Dlatego się nauczyłam z nimi bić, choć niezbyt dobrze mi idzie z tymi panelami, nie? I poszło. Więc tak niby umiem nimi walczyć, ale nie jakoś perfekcyjnie. Czasami mi wybuchają. Ale dobrze, że jestem na górach. Wtedy tutaj mniej widać. O. Bum. I zbieram pająki. Na sieć, żeby zrobić sobie wędkę. Znaczy łuk. A ja mam chyba dwie sieci, nie? No, mamy dwie raczej. Ja jeszcze sprawdzę sobie na dole. Tyk, tyk, tyk.
Jeśli mam 3, to jest super, ale że 3 nie mam, to nie jest zbyt, zbyt super. Ale to tak dobrze. I mamy gunpowder. Czy powinnam stawiać? Nie wiem, czy powinnam do tej skrzynki stawiać. Jest ten. Czy nie? Szkielet, szkielet, szkielet. Pyk, pyk, pyk. Dwie kości. No, fajnie. Wezmę sobie te marchewki. Jezu. Czasami ten pytek wkula. Mamy 6, to zrobimy sobie marchewki. Bo mam marchewki od zombiaka, bo znalazłam zombiaka, który miał marchewki. Walnęłam go ostatecznie. Się skończyło. No. Marcheweczki. Mi się przydały też ziemniaki do świnie, nie? Ale marchewkami chyba też się da. Tak pamiętam. I teraz to zjeść. Teraz będzie mnie atakowało. O, już mi trzcina urosła. Teraz mogę sobie z tego albo zrobić drugą trzcinę, trzecią, albo cukier. Ale że mleka nie mam, to robię trzcinę. O, trzcinę. Przepraszam, że czasami mikrofon mi tak ten, ale jak gram na telefonie, to trzymam go jakby płasko. I no wtedy nawet nie zauważam, kiedy dotykam tego mikrofonu od telefona. Kolejny. Jak ja was nienawidzę. No. Głupi shift. No. O. Przynajmniej mam jak zbierać surowce za darmo, nie? Niby taki plusik. Teraz trzeba by było jakoś to zakryć. Zakryjmy to kamieniem. Mam kamień z tego. Jak rozprzestrzeniałam, robiłam większy dach, to mi zostało trochę.
No tutaj pułapki ktoś się włapał? Nikt, szkoda. To jest w ogóle mój śmietnik taki. Jak się chce jakiegoś itema, to tam wpada. I znika. O, ciemna owca. No nie są jakieś rzadkie. Czy one idą na marchewkę? Nie, nie, nie lubią marchewek. <laughs> Nie lubią marchewek. Zdecydowanie. Uj, uj. Hop. Brawo ja. Marchewki miłosną. Czekaj, bo ktoś mi tutaj tabliczkę zakosił. Tabliczka mi się zniszczyła. Ja specjalnie ją robiłam. Muszę teraz od początku dla mojej biednej owieczki. Brat mi na pewno brat, na pewno. Jak ja nienawidzę mieć brata. A, jak chcecie, to mogę teraz nawet tego przełączyć sobie i Minecrafta nagrać, tylko nie wiem jak... To będzie trochę trudne, dlatego że jak to? Na Minecraft, na tym tablecie nie mam swojej karty, nie? Żeby... Nie mogę zbyt bardzo przesyłać filmów, nie? Bo tą aplikację by sobie spoko załatwiła, nie? Ale tego nie mogę. Więc zbyt bardzo nie wiem, więc to będzie mega, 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 mega słabe. Ale zrobię to dla was. Dla was to zrobię. I mam nadzieję, że to nie rodzina tylko ogląda. Mam taką nadzieję. Szkoda, że marchewek nie da się piec. Szkoda. Mam jeszcze jakieś kości, mam jeszcze jakieś kości. Owca, tam nie wolno. To jest święte. O, jest. Tak.
Pyk, pyk, pyk. Tu chyba jakaś marchewka wpadła, co? Chowamy sobie. Tutaj można się zawsze schować fajnie. S. Isz. Łesz, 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 łesz. To serio? Nie to. Ajajaj. Marchewka. Tutaj też jest taki mini śmietnik, tylko tutaj mogę się zwykle zrelaksować. I wyrzucać śmieci. I się w tych śmieciach kąpać. Le, zielenka, a tfu, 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 tfu. Salenka, a tfu, tfu, tfu. Tutaj tak ładnie. Ale chodźmy już do chaty. O, pyk. Poszło. Znowu marchewkę. Szkoda, że od marchewki się nie dostaje noktowizji. No nie? Dawaj. Trochę słabo się chodzi. <laughs> Jest. No jest. Przecież no halo. Dzięki owca Mam magiczną owcę zaczarowała, że już mogę iść spać. Dziękuję owco, dziękuję. <laughs> Mieczek w łapę. I lecimy. Pająk jakiś. Dawaj mi pająka, dawaj mi pająka, pająka. Pająka, koka, konga. Czy jakoś tak. Dawaj pająka. Kurde, owca mnie ekscytowała, że to pająk. A to nie pająka, ja owiec nie mogę zabijać. Bo inaczej zostanę przeklęta. Przez różową moją owieczkę. Kochaną.
Ej, czemu nie ma żadnych mobów? Od razu wyszłam. To za chamstwo. Z tej gry. Gły. No jak. Mm. Mm. Mm, mm, mm. To a nie nic. Mam nadzieję, że się nie zgubię, bo będzie beka. Będę musiała zrobić cały nowy dom, a tam mam. Czekaj, czy tam był pająk, czy tam był pająk, czy tam był pająk? Ja chcę pająca. Czy tutaj był pając? Czy tutaj był ten pajac? Pającowaty? Tutaj nie ma pająca, szkoda. Dobra, muszę spadać do chaty, bo nie mogę sprintować. Zaraz padnę, ratunku. Świnia, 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 świnia. Już świnia jest ode mnie szybsza. Nie ma. Nie ma nic, nie mam. Łe, łe. Owca. Jedzenie, jedzenie. Pychota. Była piechota. Teraz jeszcze lepsza. Szkoda, że nie ma jakiegoś pieseła. Tylko chyba to raczej nie w tym biomie. Bo ja w górach mieszkam.